Tak. Tak. Zgubiłem się, kurwa. No, tak. Cześć. Dziś opowiem wam o pierwszych grach komputerowych, w które miałem okazję zagrać. Dosłownie zagrać. Teraz mam wrażenie, że jest za mało, ale pewnie z elektroniczną rozgrywką. Rozrywką. Kurwa, przepraszam. Cześć. Dziś opowiem wam o... Jasne. Przygody z elektroniczną rozgrywką. Kurwa, chyba, chyba jest trochę za wolno. Przybajerowana grafika, która na dłuższą metę męczy... Kurwa! <laughs> Z gry Pong. Zagramy? Kurwa, zjebałem. Ale dodana muzyka i sześć wariantów na... Kurwa! Teraz chyba jest za wolno ten tekst. <clears throat> Kurwa, bez sensu jest ten tekst. Ja to muszę po swojemu, kurwa, tam. Space Invaders i Sokoban. Sokoban, kurwa! <laughs> Sorry.